Witam bardzo serdecznie. Kolejna część naszych znaków świętych. To, że w świątyni są piękne obrazy, często figury, piękne witraże, to, że architektura jej jest ujmująca, często nosząca w sobie dorobek i duchowy, ale i też profesjonalny z dziedziny właśnie architektury, to jest czymś normalnym. Świątyni, w świątyni zachwyca nas wiele elementów, przedmiotów i uwznieślają nas, prowadząc do dobrej modlitwy i do spotkania z Bogiem. Ale czy kiedykolwiek zastanawialiśmy się nad tym, jaką symbolikę mają drzwi kościoła? Za chwilę w kolejnym rozważaniu opartym o myśli świetnego Romano Guardiniego pod hasłem furta, czyli właśnie czytaj zawsze drzwi, bo furta jest językiem bardziej dawnym, archaicznym, ale ciągle obecnym w przestrzeni sakralnej. W tym rozważaniu zachęcam, byśmy zatrzymali się właśnie nad symboliką i tym, do czego naprawdę prowadzi nas furta, czyli drzwi kościoła. Obrazami będziemy posiłkować się jak zwykle z kościoła parafialnego w Klonówce, a także tym razem na moment zajrzeliśmy do Pelplina i pomocne nam będą przez chwilę obrazy z portali wejść do naszej pięknej bazyliki katedralnej w Pelplinie. Zapraszam bardzo serdecznie. Oto trzeci odcinek Znaków Świętych. Drzwi kościoła, furta. Zapraszam.
Furta. Już nieraz wchodziliśmy przez nią do kościoła, a za każdym razem ona coś mówiła. Czy słyszeliśmy tę mowę? I do czego służy ta furta? Może zadziwi cię to pytanie. Pomyślisz sobie, do tego, żeby ludzie mieli którędy wchodzić i wychodzić. Odpowiedź przecież nie wydaje się trudna, zapewne. Ale do wchodzenia i wychodzenia nie potrzeba aż furty. Ku temu służyłyby byle jaki otwór w ścianie, a mocna zapora z dylów i tęgich desek wystarczałaby do otwierania i zamykania.
Ludzie mogliby tędy wchodzić i wychodzić. Byłoby to urządzenie tanie i odpowiadające celowi. Tylko nie byłaby to furta. Ta chce czegoś więcej niż służyć prozaicznemu pożytkowi. Ona przemawia. Bo oto, gdy przechodzisz przez jej odrzwia, budzi się w tobie uczucie. Teraz opuszczam to, co było na zewnątrz świątyni, wchodzę do wnętrza. Po zewnętrznej stronie jest świat szeroki, piękny, pełen silnie tętniącego życia i pracy. Ale nie brak w nim też rzeczy brzydkich i niskich. Świat ten ma w sobie coś z targowiska. Każdy w nim biega tu i tam, na każdym kroku spotykamy blichtr i przechwałki. Nie chcemy nazywać świata pozbawionym świętości, choć mielibyśmy do tego niejakie prawo. Przez furtę natomiast wkraczamy w przybytek odgraniczony od gwaru i targowiska, cichy i błogosławiony, w sanktuarium, siedzibę świętości. Powiesz, wszystko jest dziełem i darem Boga. Wszędzie możemy Go spotkać. Każdą rzecz powinniśmy przyjmować z ręki Bożej i uświęcać ją myślą nabożną. To prawda. A mimo to ludzie od wieków zdali sobie sprawę z tego, że niektóre miejsca są szczególnie uświęcone, wyodrębnione i przeznaczone Bogu. Furta kościelna stoi między światem zewnętrznym a wnętrzem przybytku, między targowiskiem a świętością, między tym, co należy do całego świata, a tym, co poświęcone Bogu. Gdy kto przez nią przechodzi, ona przemawia do niego. Pozostaw zewnątrz wszystko, co nie należy do wnętrza, wszystkie światowe myśli, pragnienia, troski, ciekawość i próżność. Wszystko, co niepoświęcone, pozostaw za progiem. Oczyść się, bo wstępujesz w miejsce święte. Nie wolno wbiegać pospiesznie przez furtę. Winniśmy wchodzić przez nią powoli i otwierając furtę, jednocześnie otwierać nasze serce, by posłyszało, co ona mówi. Co więcej, powinniśmy przez nią zatrzymać się na chwilę, by nasze przechodzenie było krokiem oczyszczenia i skupienia.
Ale furta mówi jeszcze coś więcej. Zwróć na to uwagę, że gdy przechodzisz, mimowolnie podnosisz głowę i oczy. Wzrok twój unosi się wzwyż i rozpościera w przestrzeni. Pierś rozszerza się, w duszę wchodzi tchnienie wielkości. Wysokie sklepienie kościelne jest jakby obrazem nieskończonej wieczności, nieba, w którym sam Bóg mieszka. Prawda, że góry są jeszcze wyższe, że niezmierzony jest obszar błękitu ponad światem tam na zewnątrz. Ale tam wszystko jest otwarte, bez granic ni kształtu. Natomiast tu jest przestrzeń wyodrębniona dla Boga, dla Niego uformowana, przekształcona na obraz świętości. Patrząc na strzelające w górę filary, na szerokie, silne mury, na wysokie sklepienia, czujemy: tak, to jest dom Boży, gdzie Bóg zamieszkał w sposób szczególnie bliski.